Nawracaj sobie.
Siemano, tutaj Julian, jedziemy do Paryża.
Do Paryża.
Hej Julian, ej, siema, siema.
U góry ktoś tam śpi.
Daj do góry jeszcze, daj do góry, zobaczymy, czy nie śpisz.
Śpisz? Jedziesz dokąd ty jedziesz? Do Paryża?
No jak?
Okej.
Z wami jadę.
Ja pierdolę. Tego jeszcze nie grałem.
Jedziemy i będzie na pewno wesoło, tak jak mówiłem wcześniej.
Niam, niam, disco polo, jedziemy z tym koksem, kurwa, jego w dupę pierdolona.
Mamy ile? dwadzieścia kilometrów?
Tak.
trzydzieści.
Za, za dwadzieścia kilometrów.
Mamy pierwszy patrol.
I zapytają się, ile cigaretów, i zobaczył ten pojemnik i w chuj, przejebany.
No w kurwę umyty, no nie, uspokój się, kurwa, z tym hamulcowaniem.
Patrz, trzymaj to.
Za chwilę będziemy w Paryżu.
Nie, bo
Uwierzcie, że na pewno filmiki będą konkretne, nie?
Bo wyskoczy, wyskoczy bezpiecznie, uważaj.
Co tu masz z, z bezpiecznikiem? Czekaj, napraw to, napraw to, ja to nagram.
Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to.
Jadą za nami.
Kto?
Pały.
Ta, pały, kurwa.
Chciałbym.
Tu, nie?
Zamykamy tu, kurwa,
A co ty tam szukasz, kurwa?
Czekaj, odpalę światło. Drugie.
O,
W tamtym lusterku to ja chuja widzę, bo mi zasłaniacie cały czas. <laughs> Ej, ziomek, kurwa, jest dobrze, nie? Nie ma jak, kurwa, siedmiu busiarzy jedzie oglądać wieżę
A gdzie jest kurwa muzyka?
Sześciu.
Koloryzuje.
Nie ma muzyki, to może coś zaśpiewamy, co?
La la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la Polska! La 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 la. Co ty, ogrzewania słuchasz, kurwa?
Co ty, kurwa, robisz?
No kurwa, próbuję tej, tej, tej kulki od, od nawigacji, kurwa, poszukać, to, to wystaje.
On się patrzy,
Ja pierdolę, człowieku.
Dobra, następne nagranie będzie pod wieżą, kurwa, coś tak czujemy.
No.
Na razie, trzymajcie się, hej.
Ciao, mamino, było nimo.
Dobra, ej, dobra, bez żartów teraz. Ej,
Dobra, dobra, bez żartów, co jest bez żartów? Sprawdź, no papa. Odpa, co ty?
Potrzebuję latarkę, kurwa.
No pójdź z latarką.
No potrzebuję, kurwa, do Kurwa.
Ma, no co jest, co jest? Sprawdzaj, sprawdzaj.
No masz tak, że masz, masz nowy ten, tablet,
Co mówię?
Masz szlugi.
Fundamental, es decir, bueno, para, para demostrar.
Jak widzimy, różne narodowości tutaj są, nacje.
Weź, chłopie, powiedz, sorry, sorry, daj chodź. O, pardon.
Ładnie pani się tutaj uśmiecha do nas. Będzie w boso po Europie z Julianem. Czekamy w kolejce, zaraz będziemy u góry. No proszę bardzo.
Co, nie wpuszcza już?
Co?
Przechodź przez barierkę. Przechodź, chłopie.
Ile jest?
No i no, chłopie, przechodź. Chodź, chodź, chodź. No nie będziemy tu teraz, nie będziemy do wagona. Nie będziemy tu do wagona teraz. Jesteśmy razem, no to...
Pokaż mnie też z
A tam ci co, wymiękli, mieli jechać, kurwa, ten kasy ma, ten tamten.
Ty, no wyjdź tu, kurwa. No tutaj, kurwa, i jeszcze wieżyczkę Murzyn mnie wczoraj oszukał.
No.
Co nie? Julian.
No chyba po ileś osób puszcza, ale ty to żeś poszedł, kurwa, dobrze, ty masz tupet, kupię.
No, czekamy właśnie cały czas w kolejce. Już jakieś piętnaście minut. Będziemy wjeżdżać. Tu proszę bardzo, pan przestraszony trochę stoi.
Który?
Tutaj pani.
A gdzie są nasi koledzy?
Pa, ty! O, tutaj mamy kolegę Sambo the Rainbow, co śpiewa. Także, jak widzimy, możemy tutaj spotkać no dosłownie każdego. Hiszpan, cześć panie Hiszpan.
Propuesta participativa ciudadana.
No. Proszę się uśmiechnąć do kamery, uśmiech, uśmiech, uśmiech. Niech się pani uśmiechnie. W telewizji pani będzie.
No nie.
Dobra, będziemy u góry, to wtedy...
Ty, a że oni zdjęcia robią? Przecież oni wszędzie zdjęcia robią.
Tak. Zaraz będziemy wjeżdżać, to odpalimy furmanę. Tymczasem. Jeszcze jesteśmy tutaj pod wejściem, ale chciałem wam pokazać bardzo ciekawą rzecz. Właśnie ten Czesio z Władcy Much. Suwenirę tutaj zakupywał. No, widzieliście tą suwenirą w łeb, nie? O, pani się do nas uśmiecha. Bardzo ładnie, tak? Także widzicie, jak jest, nie?
O. Tak, całkiem spoko klimat jest, także zapraszamy do Paryża, no jest na co popatrzeć, ludzie są pozytywnie nastawieni.
Je, jeszcze, jeszcze Murzyna tylko szukamy.
Przynajmniej na razie. Tu jeszcze pan chciał coś powiedzieć.
Mu, Murzyna oszukamy jeszcze tylko w Paryżu.
Jesteśmy w środku, właśnie wchodzimy powoli.
Z drugiej strony, z drugiej strony też jest wejście, mniejsza kolejka.
Powiem wam, że unosi się w powietrzu, w powietrzu się unosi dziwny zapach.
Hello, we go together.
Unosi się w powietrzu dziwny zapach, powiem wam, no... Zobaczymy.
Spalenizny jest.
Spalę nos.
No, dobra.
Nie, jak w metro pociągami.
Ja bym powiedział, że z pół godziny będziemy z powrotem, no nie? Tak bym powiedziałem, no ale...
Wchodzimy do windy. Zajmujemy miejsce przy szybie.
Jakbym był sam, to nie wiem, czy bym tam nie poszedł i winda by pojechała do góry.
Tam. Ludzie się ładują. Jedziemy do nieba.
Przez okienko będziesz filmował. Daj tutaj mnie z Francuzami jeszcze, pokaż, że jestem razem z Francuzami. Jestem.
Szalona ruda.
Też jest fajna.
Dobra, zobaczymy, jak długo będziemy jechać.
Najpierw to kurde, niech wyruszał ten P K S.
Z Francuzem mi zrób jeszcze. Hello, my friend from France, yeah? You are France?
Uh, no, uh, America.
No, from... Ah, America, U S A, my friend from...
Ameryka. Yeah.
Jaki stan?
Stan, where, where you live in California?
Kalifornia?
What state?
On nie wie, co to jest.
Oh, okay. Ohio.
Ohio, yeah.
Ohio. Ten...
And your friend, girlfriend, your girlfriend?
Nah.
I know, I know, it's very, very nice.
Yes, yes, she is. Mine's back in the United States.
No, jak widzicie, można tutaj naprawdę spotkać różnych. Goebbelsów tylko nie widziałem jeszcze.
Byli przedtem.
Byli? No to jednak, jednak można wszystkich znaleźć, no.
To jest, mam się nie ruszać?
Tutaj pani też się ładnie uśmiecha. O, właśnie, tak. O.
To chyba du- jeszcze ruskich dużo, bo widziałem, że suweniry były.
O, bonjour.
Też ja sobie chyba...
O nie, już jest, już jest za wysoko. Już jest za wysoko.
No ten koloru my chcieliśmy.
No, nie wiem.
Busy, busy, busy.
Jednak nie wiem, czy to był dobry pomysł wjeżdżać na samą górę.
Tu wysiadka. Musi grosze wysiadają. Chcieli przeoszczędzić piątkę.
Ty, tam jest lepsza miejscówka, przy tamtym oknie była. No wcześniej, ale teraz to już lipa, nie? Bo będziemy ciągnąć cały czas przy filarze. Kurwa, się śmiecze, chłopie, nie ma.
Dobra, bo teraz będziemy czekać pewnie z pięć minut. Tak jak tutaj kolega mój powiedział.
Będę się dygał na górze pewnie, ale jakbym tu wysiadł, to bym zazdrościł tym, co byli tam, nie?
Nie, ci na górze to tam idą na dół, do osobnego wagonika.
Tak?
Tak mi się wydaje chyba. Pod spodem, no.
Dobra, jadymy my dalej.
Ja powiem ci, no, miazga.
It's my first time here.
O nie.
My first time. Are you? Yeah. You're, you're too? Yeah. I'm very excited.
Popatrz, ty.
Oh, it's beautiful.
Ja widzę.
You are from Italy? No? Uh, what? I asked my friend, you are Italiano? I asked my friend, what you think?
Widzisz, tu jest drugi poziom.
It's from Italiano? No, it's French. Italiano.
Ty, oni jechali, oni jechali na ten poziom, dlatego ich tu nie ma.
Buongiorno.
Dobra, ja nie wiem, chyba wysiadam, bo się boję. Dalej.
Kończymy?
No, to chyba... Chyba musimy przejść na drugą stronę. O nie. Tutaj może być naprawdę very dangerous.
Murzyn okłamał, nie ma hot dogów na górze.
Ty, ale gdzie idziemy tam?
No.
Tam do drugiej windy.
Nie ma tu jakichś skrótów? O nie. Powiem ci, że bilet trzeba dać znowu? Tak to się tutaj prezentuje. Wjeżdżamy jeszcze wyżej. Wjeżdżamy, do, wchodzimy do, o, do drugiej windy wchodzimy. Będziemy się teraz przemieszczać dalej.
Ta ma fajną robotę, patrz. Siedzi, jeździ i jeszcze widok.
Już? Koniec? A czemu oni tam poszli?
Dobra, wyłączam na razie. Będzie coś widać, myślisz? To nie był jednak dobry pomysł.
Weź, kurde.
Jezu.
Co? Ja cię kręcę.
Ja za blisko szyby chyba stoję.
Ja pierdzielę. Miazga.
Koniec. Idziemy?
Ja cię kręcę.
Niech ktoś się lepiej za... O ty, drzwi mi się otwierają, kurde.
Jeszcze jedziemy łapie ze sto metrów.
Ty, mi się chyba drzwi otwierają tutaj.
Ej, ja powiem, że mam dość. Dzwoni ktoś. Halo. Halo. No.
Co tam jest?
Powiem ci, nie wiem, jesteśmy na górze. Zaraz.
Właśnie wysiedliśmy. Idziemy teraz do góry. Schodami. Jeszcze wyżej, ja już się boję. Ty, ale tutaj wieje. Strasznie wieje. O nie. Powiem wam, masakrycznie tutaj wieje. Także tak się prezentuje tutaj Paryż. Jesteśmy bardzo wysoko. Na samej górze. Ten łuk triumfalny. Powiem wam, że trochę buja tą wieżą.
A to pan szampan? Champagne? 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 Mam sprzedałem u góry francuskiego szampana. Tutaj kolega ma. Może zaraz chwilę spróbujemy. Będziemy po mojego drugiego operatora. Właśnie jest mój drugi operator. Trochę się przestraszony jest, ale jest.
Ja nie jestem wystraszony, boję się do barierki, ale już jak jestem.
Powiem wam, ostro wieje tutaj, nie? Dobra, zeszliśmy tutaj troszeczkę niżej. Na takie pięterko wam pokażemy tutaj.
Ty schodzimy, zjeżdżamy?
Po, Polski szukam.
Nie znajdziesz.
Musi być. Jak tu jakieś wyspy Ap, Apia, Samoa, to musi być.
No widzisz, no tak.
Wieża ma trzysta dwadzieścia cztery.
Tu największy, no.
Jesteśmy na trzysta, na trzysta metrów jesteśmy nad poziomem, nie? Bliżej.
A ona ma trzysta.
dwadzieścia cztery ma do iglicy.
No, a jest na wzniesieniu, no to nad poziomem morza jest.
Znaczy no nie, no chodzi mi o nad poziomem, wiesz, gleby. Nad ziemią. Nie ma Polski. Pałac Kultury jest za niski dla niej.
Najwyższy to teraz we Wrocławiu jest chyba, nie? Ten Sky Tower.
No, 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 no. Nie ma Polski.
Excuse me, don't care, don't care. Don't care.
Dobra, chodźcie, ty. Tu trzeba iść do wyspy. Idziemy? Kończymy naszą przygodę.
Nie, już się, przyzwy- już się przyzwyczaiłem tutaj.
No tutaj tak.
Poczekaj, przeprowadzimy tutaj z jednym panem jeszcze wywiad na koniec.
Spoko, nie?
Właśnie tu, o, halo? Good? Podoba się? To widzisz, jednak się panu podoba tutaj. It's your first time? O, tu. Mało rozmowny pan.
Ale to gdzie? Ja muszę ci jak lecieć.
Jeszcze tutaj zapytamy, jak wrażenia? Podoba się? Podoba się? Podoba się? First time?
Excuse me?
It's your first time?
Yes.
It's good?
Good. <laughs>
No, podoba się ludziom, podoba się.
Ja też first time. Nice girl, very nice girl. Can I take photo with you?
Kiss? Kiss.
Thank you very much. What's your name? What's your name?
Nie cześć,
Peter.
Ja mówię, wyrwał.
No, tutaj czekamy znowu w kolejce do windy.
Chodź, przejdziemy tam dalej. Nie będziemy tu tam.
Wywiad był dobry.
Tu staniemy, nie? Tak,
Dobra, czekamy na windę.
Jak przyjadę do domu i powiem mojej, że byłem na wieży.
Tutaj pan, pan operator windy. Właśnie operuje sobie tak windą tutaj. Fajna robota.
Nic nie robi, w nosie dłubie, to na pewno cały dzień.
Ty popatrz w dół teraz.
Dwa euro powiedział, że zarabia. Zjeżdżamy na dół.
Może tak się napatrzy chłopina.
Ty, ale powiem ci, pierwsze wejście to chłopie nie mogłem podejść do tej barierki.
Nie,
<laughs> Stałem tam, ale zdjęcie i tak jak wychodziłem, wiesz, zdjęcie, żeby zrobić, to się chłopie kurwa ręce mi zesztywniały.
Ja się bałem, że mi ty zaraz ten telefon wypadnie, będę musiał pięć stów opłacić.
Ile?
Także byliśmy u góry, zjeżdżamy na dół.
tysiąc osiemset.
O kurwa, to jeżeli bym wiedział, to bym nigdy nie zrobił zdjęcia.
Zobaczymy jeszcze, co tam później będzie się działo. Dobra.
tysiąc osiemset złotych, no chyba teraz... Ty masz to samo co ja, S pięć, nie? No, no to do sklepu jakbyś poszedł, to tysiąc osiemset byś wydał.
No to po chuj wam takie drogie.
Co?
Po chuj wam takie drogie.
Ja mam go
Jesteśmy w Paryżu cały czas. Chcę wam pokazać tutaj na stacji teraz jesteśmy, ale chcę wam pokazać życie w Paryżu. No, noclegują sobie tutaj bezdomni. Także wcale tak pięknie nie jest. O, widzicie? Wcale tak fajnie nie jest, jak się wydaje.